Historia systemów rynnowych. Dziś systemy rynnowe wydają nam się wszystkim oczywistością. Woda jest odprowadzana z dachów i większość z nas przechodzi nad tym do porządku dziennego. Jednak upłynęło sporo czasu, zanim ludzie nauczyli się w odpowiedni sposób okiełznać wodę opadową i skutecznie odprowadzać ją do systemów kanalizacyjnych. Oto jak przez tysiąclecia rozwijały się systemy odprowadzania wody z dachów. Czasy starożytne. Za kolebkę rozwiązań rynnowych należy przyjąć Dolinę Indusu, czyli tereny starożytnych Indii, gdzie pomiędzy 3300 a 1300 rokiem przed naszą erą rozwinęła się kultura harappańska. To stamtąd pochodzi najstarszy udokumentowany system odprowadzania wody opadowej. Składał się on z rynien wykonanych z cegieł, z wypalanej gliny. W starożytnym Egipcie postawiono na żygacze, innymi słowy gargulce. To ozdobne zakończenie rynien, które wystaje nieco poza ściany budynków. W najważniejszych budowlach przyjmowały zwykle kształt lwiej głowy. Również starożytni Grecy stawiali na żygacze. Materiałami wykorzystywanymi do produkcji żygaczy były marmur, terakota, czasami kamień. Starożytni Rzymianie opanowali do perfekcji gospodarowanie wodą, dość wspomnieć o słynnych akweduktach. W I wieku naszej ery istniały już powiązane systemy rynnowe odprowadzające wodę z dachów wraz z systemami kanalizacyjnymi. Dzięki takim rozwiązaniom woda opadowa nie wylewała się poza obręb budynku, a następnie transportowana była w wyznaczone miejsce. Średniowiecze. Wielka Brytania znana jest z deszczowej aury. To miejsce, gdzie rzymscy architekci i inżynierowie przywieźli swoje rozwiązania już w starożytności, a w czasach średniowiecza rozwijali je Normanowie, czyli ludność pochodzenia skandynawskiego. To Normanowie pomiędzy X a XIII wiekiem zrewolucjonizowali architekturę północnej Europy. Drewno zaczęło coraz częściej zastępować kamień. Nie inaczej było z systemami rynnowymi. Masywne kamienne żygacze stawały się coraz popularniejsze. Jednak to Francuzi przenieśli tworzenie gargulców na wyższy poziom. Mowa tu o prawdziwych dziełach sztuki. Przybierały one formę ludzi, prawdziwych zwierząt, jak i karykaturalne postacie. Do dziś gargulce zdobią najpiękniejsze gotyckie kościoły Francji, jak chociażby słynną paryską katedrę Notre Dame. Czasy nowożytne. W XVI wieku dostępnych było coraz więcej materiałów budowlanych, również na rynku wtórnym. To w czasach renesansu zaczęto wykorzystywać ołów do wytwarzania cystern, w których gromadziła się deszczówka. Kolejnym przełomowym czasem dla systemów rynnowych był XVIII wiek, kiedy to po raz pierwszy w historii rynny i rury spustowe zaczęto odlewać z żelaza. Do produkcji systemów rynnowych wykorzystywano także drewno. Drewniane orynnowanie było najczęściej wybierane przez rodziny zamożne i z dużym powodzeniem stosowane było jeszcze w XX wieku. Współczesność. Największy rozwój systemów rynnowych przypada na czasy współczesne, koniec XX i początek XXI Wieku. Na rynku pojawia się coraz więcej rozwiązań. Nowoczesne technologie wchodzą również do produkcji systemów rynnowych. Pojawiają się nowe materiały, lekkie tworzywa sztuczne mają coraz szersze zastosowanie. Aluminium i stal, materiały przyjazne środowisku ze względu na to, że możliwy jest całkowity ich recykling. Zajmują miejsce szkodliwego dla zdrowia ołowiu. Materiały te są również znacznie bardziej odporne na odkształcenia i przebarwienia niż PCV. W tym odcinku to już wszystko. Ja zapraszam Cię na kolejne odcinki wideobloga. Zapraszam również na stronę www.blachodach.pl i do zobaczenia w następnym odcinku.